Witam serdecznie, a teraz przedstawię Państwu sposób, w jaki znaleźć najtańsze połączenie lotnicze. Wchodzimy na stronę w w w kropka tania myślnik podróż kropka p l. Z prawej strony mamy wyszukiwarkę połączeń. Wybieramy miejsce, z którego chcemy wylecieć. Niech będzie to Poznań. Wybieramy miejsce, do którego chcemy dolecieć. Niech będzie to Barcelona. Wybieramy datę wylotu. pierwszego grudnia. Wybieramy datę, kiedy chcemy wrócić z Barcelony. Niech będzie to ósmego grudnia. Wybieramy maksymalną liczbę przesiadek. Mamy do wyboru jedną przesiadkę, dwie przesiadki bądź zero, połączenie bezpośrednie. Wybierzmy jedną przesiadkę. Czy system ma uwzględniać połączenia przesiadka z noclegiem? Nie. Czy system ma uwzględniać autobusy linii PolskiBus? Nie, nie ma uwzględniać. Wybieramy liczbę pasażerów dorosłych, dzieci oraz niemowląt. Jeden pasażer dorosły. Klikamy Szukaj. System wyszukuje w bazie danych najbardziej dogodne połączenie lotnicze. Jak widzimy, zostało znalezionych pięć lotów do Barcelony z Poznania oraz dwa loty powrotne. Najtańszy bilet kosztuje sto dwadzieścia cztery złote z Poznania do Barcelony. Bilet powrotny kosztuje dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Jeżeli chcemy zarezerwować bilet, klikamy przycisk Rezerwuj. Tak samo sprawa się ma do połączenia powrotnego. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.